Impreza została zorganizowana na terenie przy kościele w Goździe. Pojawiło się tam wiele atrakcji. W związku ze zbliżającymi się świętami na stoiskach można było kupić wigilijne potrawy, ozdoby, bombki czy nawet choinki.
Ta akcja prowadzona już jest w gminie Gózd kilka, e, kilka miesięcy, nie tylko e, w samym urzędzie, ale też w szkołach e, publicznych, które są na terenie naszej gminy. Zbior- są organizowane zbiórki pieniężne, akcje charytatywne. Cieszymy się, że tak licznie dotarli do nas e, wszyscy zainteresowani pomocą dla chorego dziecka. Sama akcja jest szczytna, ponieważ no, wszyscy mamy dzieci, wiemy, jak ważne jest życie, jak ważne jest zdrowie. Stąd nasza szczera chęć pomocy, aby się udało zdobyć ten lek i uratować chore dziecko.
Sporą atrakcją, zwłaszcza dla najmłodszych, była obecność świętego Mikołaja wraz ze swoimi pomocnikami. Odwiedził go między innymi główny bohater niedzielnego jarmarku, czyli Staś Zieliński.
Stasio dzisiaj był przeszczęśliwy, zobaczył świętego Mikołaja, napisał list z mamą, także dzisiaj e, takie malutkie marzenie się spełniło. Pisaliśmy list o zdrowie, e, także mamy nadzieję, że e, będzie się czuł coraz lepiej, e, jeśli podamy mu ten lek, jeśli to się uzbiera, także, e, także na razie jest dobrze i walczymy o to, żeby tak zostało do końca.
Czterolatek choruje na dystrofię mięśniową Duchenne'a. To genetyczna choroba mięśni, która dotyka wyłącznie chłopców. Po ukończeniu dwunastego roku życia chory porusza się wyłącznie na wózku inwalidzkim. Istnieje jednak lek, który może zatrzymać D M D, ale terapia nie jest refundowana, a to najdroższy lek na świecie, kosztuje piętnaście milionów złotych. Stąd też szereg akcji i wydarzeń charytatywnych, które od kilku miesięcy odbywają się na terenie regionu radomskiego.
Jesteśmy już, że tak powiem, coraz bliżej końca zbiórki. Na początku, rok temu, gdy zaczynaliśmy, to było dla nas niewyobrażalne. piętnaście milionów, uda się, nie uda się, a teraz widzimy, że z Bożą pomocą, z ludzi, z całą armią Stasia wiemy, że to się uda. Cel jest już coraz bliżej. Nie, niebawem wybije już jedenaście milion na zbiórce dla Stasia. Także jesteśmy pełni nadziei, cud niedługo powinien się ziścić.
Wiadomo już, że w najbliższych tygodniach zorganizowane zostaną kolejne akcje, z których dochód w całości zostanie przekazany na leczenie chłopca. Pierwsza impreza to charytatywny Sylwester w Małęczynie. W lutym nad Zwoleńskim Zalewem ma odbyć się potańcówka z kapelą Stąporkowską, a na siódmego marca w Szydłowcu zaplanowano koncert zespołu Ira.